Dzień dobry. Moje nazwisko Mirosław Karwiński. Jestem trenerem kickboxingu w klubie Karwiński Team Mława. Jako zawodnik byłem mistrzem świata, pięciokrotnym mistrzem Polski, mistrzem interkontynentalnym zawodowców. Wiele lat trenowałem i wiele lat też już prowadzę trening jako trener. Zawsze kochałem boks, no niestety nie było żadnej sekcji bokserskiej w mieście ani w okolicy. W wakacje któregoś pięknego lata spacerowałem po Ciechanowie i zobaczyłem nabór do sekcji kickboxingu i zdecydowałem wstąpić do tej sekcji. Także dojeżdżałem do Ciechanowa na treningi i tak się to zaczęło. No na pewno takim przełomowym momentem były dla mnie pierwsze Mistrzostwa Polski, w których zdobyłem tytuł Mistrza Polski. Pokonałem trzech zawodników. Wtedy Polska była podzielona na 4 strefy eliminacyjne. Startowało 8 najlepszych zawodników z całego kraju, więc po wygraniu 3 walk zostałem mistrzem Polski. Wkrótce potem wyjechałem na moje pierwsze Mistrzostwa Europy, z których przywiozłem brązowy medal. Wiadomość ta ukazała się w głównym wydaniu Wiadomości, więc było to dla mnie też takie no, niesamowite, że poszło w świat, że tak powiem, to moje osiągnięcie. Kilka walk mógłbym wymienić. Na pewno taką walką, która najbardziej utkwiła mi w pamięci, była to 10-rundowa walka, która odbyła się w Kazamatach w Elblągu z zawodnikiem, który był wtedy mistrzem świata w Muay Thai.
Łaja będzie Mirosław Karwiński, Polska! Mirosław Karwiński, Polska!
Stoczyliśmy zawodowy pojedynek na dystansie 10 rund. Walkę zwyciężyłem i zdobyłem pas interkontynentalny zawodowców. Mój przeciwnik nazywał się Abdellah Kwai.
Jednogłośnie na punkty zwyciężył Mirosław.
Wiele wspólnych sparingów stoczyłem z Robertem Nowakiem, który był też kilkukrotnym mistrzem świata, świetnym zawodnikiem. Walczyliśmy z sobą 3 razy. Wielokrotnie sparowaliśmy. Był to mój najlepszy kolega z kadry. Poza tym w mojej kategorii wagowej byli bardzo dobrzy zawodnicy. Jak ja wchodziłem na arenę, kończył karierę Wojtek Wiertel, który był wtedy zawodowym mistrzem Europy. Był Piotr Felender, który był też w zasadzie już kończył karierę, który był amatorskim mistrzem świata, więc miałem bardzo mocno obsadzoną kategorię świetnych zawodników, od których wiele się nauczyłem, no i dzięki którym też mogłem się rozwijać, bo stanowili oni najwyższy poziom sportowy. Takie wydarzenie, które najbardziej zapadło mi w pamięci, to były moje pierwsze Mistrzostwa Europy w Warnie w 1992 roku. W mistrzostwach walczył wtedy Witalij Kliczko, starszy z braci. Robił on oczywiście niesamowite wrażenie, był mistrzem świata zawodowców w kickboxingu, bo na boks przeszedł dopiero później. No i oczywiście jego walka przyciągnęła uwagę całej hali sportowej. Walczył pierwszą rundę z ciemnoskórym zawodnikiem, wygrywał zdecydowanie, po czym w drugiej rundzie jego przeciwnik zakręcił obrotówkę i Kliczko padł jak rażony, przegrał wtedy walkę i to jest do dzisiaj największa sensacja w kickboxingu. Przede wszystkim głowa. Chłodna głowa. Zawodnik, który analizuje, nie może się podpalać. To jest to właśnie takim minusem zawodnika, który jest nawet na wysokim poziomie, ale podpala się, to taki zawodnik raczej no, ciężko ma dojść do najwyższych, zdobywać najwyższe laury. Również pokora i taka upartość w dążeniu do celu. Ciężka praca, talent wiadomo jest ważny, ale no jak życie pokazuje, praca jednak daje naprawdę dużo większe rezultaty niż talent. No, oczywiście, gdy zawodnik nie ma talentu, nie dojdzie do najwyższych, nie zdobędzie najwyższych trofeów, natomiast tylko i wyłącznie ciężka praca. Tutaj nie ma drogi na skróty. Także chłodna głowa, ciężka praca, pasja i można góry zdobywać. No ta trzecia opcja zdecydowanie nie. Nigdy nie byłem jakimś surowym trenerem.
Określano mnie jako wymagający trener, ale na pewno nie surowy, bo tutaj jednak zawodnik sam musi chcieć osiągnąć sukces, wykonywać ciężką pracę. Bez tego po prostu no, nie zajdzie za daleko, a na siłę narzucając mu jakiś reżim treningowy, to myślę, że nie tędy droga. Także zawodnik sam musi chcieć ciężko pracować, no i słuchać przede wszystkim trenera, bo trener widzi wszystko z boku, z innej perspektywy, daje wskazówki i dzięki temu zawodnik się rozwija. Także ważne jest, musi mieć oparcie w trenerze. Zawsze starałem się być oparciem dla zawodnika. Walczyłem tak duchowo razem z nim, także jako zawodnik i trener mogę powiedzieć, że stanie tak z boku jest zdecydowanie gorsze, bardziej stresujące niż sama walka, bo no nic nie mogę zrobić. Jako zawodnik mogłem zrobić, a tutaj jako trener stoję, patrzę, mogę coś mówić, ale poza tym nie mam większego wpływu. To, co wypracowałem na treningu z zawodnikiem, to daje efekty. Zacznę od największego sukcesu trenerskiego. Było to niewątpliwie zdobycie przez moją podopieczną Angelikę Fijałkowską tytułu Mistrzyni Świata Juniorów w kickboxingu w wersji full contact. Angelika była bardzo twardą zawodniczką, bezkompromisową. Walczyła przede wszystkim może nieefektownie, ale piekielnie skutecznie. No mówię, niesamowicie twarda, nie poddawała się. I to doprowadziło ją do zdobycia tego tytułu. Natomiast spoza innych, może jeszcze, jak zaczynam od kobiet, to jeszcze jedno wymienię bardzo utalentowaną dziewczynę. Była to Milena Matyga, która no niesamowita rzecz, w swoim pierwszym starcie zdobyła Mistrzostwo Polski kadetów, pokonała 3 przeciwniczki. Milena 2 lata później walczyła z mistrzynią Polski w boksie i w zasadzie walczył w formule kickboxingu, ale Milena w zasadzie rękoma pokonała tą zawodniczkę, także wielki talent. Szkoda, że nie trenowała trochę dłużej, bo mogły być również wielkie sukcesy. No, jeśli chodzi o mężczyzn, to Krystian Bielski, no to był zawodnik, z którym odnosiłem największe sukcesy, był dwukrotnym mistrzem Polski juniorów, wicemistrzem Polski seniorów, zdobył Puchar Polski juniorów. Bardzo dobry zawodnik, 2 razy na zawodach międzynarodowych, na mistrzostwach świata, mistrzostwach Europy. Tam o jakiś drobny punkcik nie wygrał walki, także no wrócił bez medalu, ale bardzo fajnie się pokazał. Był przez kilka lat w kadrze Polski. Współcześnie również mam utalentowanych zawodników. Jeśli chodzi o kobiety, to na pewno wymienię Patrycję Ćwiklińską, która w tym sezonie zdobyła 2 brązowe medale, jeden z Mistrzostw Polski w kiklacie, jeden z full kontaktu.
Gabriel Golian, ubiegłoroczny mistrz Polski. Także można by jeszcze wymieniać. Na pewno jest bardzo mocnym zawodnikiem jest Kamil Krystkiewicz, który no trochę nie ma szczęścia do sędziów, bo w zasadzie wygrane walki i nagle okazuje się, że ułamek brakuje do tego, żeby jego ręka powędrowała w górę. No i jest to takie przykre, ale Kamil jest w tym roku tak zmotywowany, że powiedział, że nie pozwoli sobie na decyzje sędziowskie, także no trzymam go za słowo. Wśród zawodników nowego pokolenia chciałbym jeszcze wymienić Kacpra Sarnowskiego, który w ubiegłym roku zdobył brązowy medal Mistrzostw Polski juniorów w kickboxingu w wersji full contact. Bardzo mocny zawodnik, super wyszkolenie, przede wszystkim zdolny, utalentowany i wykonał kawał ciężkiej pracy. Na pewno trzeba by przypomnieć tutaj Maćka Zakrzewskiego, który zdobył srebrny medal Mistrzostwa Polski seniorów w kategorii do 86 kg. Patryk Wróblewski, dwukrotny brązowy medalista Mistrzostw Polski. No i jeszcze współcześnie, obecnie z tej mojej młodej grupki zawodników właśnie odeszła ode mnie brązowa medalistka, dwukrotna brązowa medalistka Mistrzostw Polski, zawodniczka, która bardzo podobała się, jej styl walki bardzo podobał się na Mistrzostwach Polski, została nawet zauważona przez trenera kadry Polski. No, niestety dla mnie, dla kickboxingu poszła na studia na Wojskową Akademię Techniczną i tam rozwija swój talent. Oprócz tych, którzy wymieniłem, czyli Olaf Subocz, bardzo, bardzo pracowity zawodnik i Aleksander Kuczalski, który również jest fajnie wyszkolony technicznie, też jest w stanie odnosić sukcesy. Jestem nauczycielem wychowania fizycznego w szkole podstawowej numer 3 w Mławie. Wcześniej uczyłem w czwórce. Moją największą pasją są narty. Kocham narty, wyjeżdżam w ferie zimowe, w Alpy. Lubię prędkość, także ta potrzeba adrenaliny gdzieś tam mi została. Ale no nie tylko takie życie dynamiczne. Czasem potrzebuję spokoju, bardzo lubię czytać. Wiem, że to w obecnych czasach zabrzmi dziwnie, ale czytam dużo książek. O, słucham muzyki. Lubię wyjechać do teatru. Teatr muzyczny Roma tutaj jest dla mnie top. No i chyba tyle z pasji.
No, Mława bardzo się rozwinęła. Jest wiele klubów sportowych, mówię tu o różnych dyscyplinach, gdzie młodzież może realizować swoje pasje. No, ma możliwość na pewno korzystania z fajnych obiektów. Kiedyś nie było takiej możliwości. Na pewno władze miasta również sprzyjają rozwojowi tej pasji. Lokalni sponsorzy też pomagają. No myślę, że jest łatwiej. Na pewno jest teraz łatwiej uprawiać dyscyplinę niż kiedyś. Kiedyś trzeba naprawdę było mieć więcej samozaparcia. Ja na przykład przecież dojeżdżałem 30 parę kilometrów do Ciechanowa w to i z powrotem, także no było ciężej. Nie było w Mławie sekcji, a teraz młodzież ma możliwość wyboru między kilkoma sekcjami, także warunki zdecydowanie się poprawiły. W swojej kolekcji, mimo że mam trenerskiej, mimo że mam mistrzynię świata juniorów, wielokrotnych mistrzów Polski, czy to juniorów, czy kadetów, nie mam, brakuje mi jednego tytułu, mistrza Polski seniorów. I mocno wierzę w to, że Kamil Kryskiewicz zdobędzie ten tytuł w przyszłym roku. Także tak bym sobie życzył. Chciałem bardzo podziękować WML24.pl za zaproszenie mnie do studia, udzielenie wywiadu. Chciałem zaprosić do mojej sekcji kickboxingu Karwiński Team Mława. Sekcja mieści się na ulicy Lawicz-Liszki 10, koło szkoły podstawowej numer 6. Wszystkich chętnych, od osób młodych po starsze, bardzo gorąco zapraszam do spróbowania swoich sił sportu, jaką jest kickboxing. Bardzo dziękuję.
Dobra, jedziemy. Jedziemy. Bardzo ładnie.
Dobrze. Tak. Praca, praca, praca. Dobrze.